W ramach naszych działań dla trenerów, animatorów, dla coachów bardzo dużo pracujemy dla liderów. Bardzo dużo przychodzi do nas osób, które są menadżerami, które prowadzą jakieś projekty i które mają przebogate doświadczenie w tym zakresie i z jakiegoś powodu u nas zapisywały się do szkół trenerów, mówiąc nawet, że nie będą trenerami, tylko będą to wykorzystywać w pracy lidera. Postanowiliśmy się temu przyjrzeć. Zrobiliśmy ileś kursów, ileś przedsięwzięć i widzimy, że mamy pewien sposób myślenia. Mamy pewną metodologię wsparcia lidera, który jest liderem procesu zmiany, procesu rozwoju, który działa, uruchamiając procesy uczenia się, procesy komunikacji. W naszej szkole liderów nie uczymy zarządzania. Uczymy piekielnie ważnego, a w każdym razie nie uczymy, tylko pomagamy ludziom zająć się piekielnie ważnym elementem zarządzania. Tym elementem jest właśnie umiejętność słuchania, umiejętność czucia procesów w grupie, umiejętność kreowania wydarzeń, które powodują, że ta grupa staje się grupą uczącą się, że świadomie buduje własną kulturę i że ta grupa efektywność uzyskuje przez zaangażowanie, a nie przez wykonywanie poleceń, nie przez po prostu uleganie dominacji. Na naszą szkołę liderów lub rozmaite kursy liderskie, czy coachingi dla liderów, zapraszamy osoby, które chcą pracować w tym stylu, bo jeżeli ktoś chce sprawniej ludźmi manipulować, lepiej wywierać na nich presję, to nie u nas. My ani tego nie potrafimy, ani nie chcemy potrafić. Pracujemy z osobami, które chcą oprzeć liderowanie na własnej odpowiedzialności, własnej kompetencji, ale też na dialogu, na ciekawości, na uruchamianiu ludzkich potencjałów, na widzeniu w ludziach mocnych stron, widzeniu ich dobrych cech i umiejętności takiego komponowania przestrzeni, która powoduje, że ludzie z radością przychodzą do roboty, a przynajmniej no jak nie z radością, bo czasami jest trudno, ale z satysfakcją robią rzeczy, które ich rozwijają i którzy osiągają efekty biznesowe przez właśnie tego rodzaju pracę.